Akustyka atomów.
Trzy nasycone roztwory zawierające jony baru. Siarczek baru, czyli to będzie B A S, następnie siarczan cztery baru, czyli B A S O trzy i na sam koniec siarczan sześć baru B A S O cztery. No dobrze, co możemy dalej zrobić? Zostało napisane, że wartość iloczynu rozpuszczalności dla siarczanu cztery baru jest pięciokrotnie wyższa względem siarczanu sześć baru. Zatem możemy sobie wziąć te trzy sole i od razu już zapisać, że jak dla B A S O cztery to będzie wartość jakieś K S, to dla B A S O trzy to będzie pięciokrotność tego K S. Następnie, choć siarczek baru zdecydowanie nie należy do siarczków trudno rozpuszczalnych, jego trwałość w wysokiej temperaturze nie jest wysoka. Tu widać, że jest to odniesienie do dalszej części potencjalnie, no bo zostało już podane całkiem sporo tego, co musimy znać i wiedzieć. Otwieramy stronę dziesiątą kart wzorów i widzimy, że dla B A S O cztery ta wartość jest równa jeden przecinek zero osiem razy dziesięć do potęgi minus dziesiątej, no to pięciokrotność dla B A S O trzy to będzie pięć przecinek cztery razy dziesięć do minus dziesiątej. Ale co zrobić z siarczkiem baru? No tutaj pojawia się dylemat, bo szukamy go sobie na stronie dziesiątej kart wzorów i nie ma. No ale też nie ma żadnych danych więcej na ten temat, jak się rozpuszcza. Zatem pozostanie nam zerknięcie na tabelę rozpuszczalności. Strona czternasta kart wzorów i widać, że ten B A S ma literę R, co oznacza, że jest rozpuszczalny, przy czym jednocześnie posiada on literę D, co oznacza, że ulega rozkładowi, co zostało tam również wspomniane. Niemniej w tej temperaturze, w której to sobie porównujemy, zakładać możemy, że będzie w stanie się rozpuścić, a już na pewno będzie dawać dużo tych kationów baru, więc największe stężenie kationów baru przypisalibyśmy właśnie B A S. Jak teraz dobrze zinterpretować B A S O trzy i B A S O cztery? Warto upewnić się, że na pewno dysocjują w taki sam sposób, dając tyle samo kationów i anionów. B A S O trzy to będzie B A dwa plus i S O trzy dwa minus, a B A S O cztery to będzie B A dwa plus i S O cztery dwa minus. Czyli widać, że tutaj te ładunki się wyrównują, więc z jednego mola soli będziemy mieli jeden mol kationów, jeden mol anionów. Możemy korzystać z tej zależności, że jak sobie porównujemy wartości K S, to na podstawie tego możemy też porównywać rozpuszczalność molową. To znaczy możemy zwrócić uwagę, że tu, gdzie jest niższa wartość rozpuszczalności molowej, a ona będzie dla B A S O cztery, to znaczy, że łatwiej ją przekroczyć i to będzie to samo dla rozpuszczalności molowej. Gdybyśmy mieli to sobie natomiast podrzucić do wzoru, to wyszłoby nam, że ta rozpuszczalność molowa dla danej soli, no to jest po prostu pierwiastek z jej K S. No tutaj jest pięciokrotność tego K S względem B A S O cztery, a tu jest pierwiastek po prostu z K S. No to dalej wyjdzie nam, że ta wartość K S sama w sobie będzie niższa, nawet po spierwiastkowaniu, czyli łatwiej ją przekroczyć, czyli łatwiej osiągnąć stężenie maksymalne dla kationów baru, jak rozpuszczamy tą sól, zgodnie z informacją. No i to oznacza również, że kationów baru będziemy mieli tutaj niższe to stężenie. I taką umiejętnością trzeba było się wykazać, żeby stwierdzić, że najmniejsze stężenie tego typu soli to jest dla B A S O cztery, a dopiero później na drugim miejscu w samym środku będzie lądować B A S O trzy.
Ale to nie wszystko, bo oprócz tego, że zapisaliśmy tutaj, warto upewnić się, że tu jest najmniejsze, tu jest największe, a nie na przykład na odwrót i że tutaj nasza interpretacja ma sens, no to jak się zabarwi roztwór fenoloftaleiny? O co tutaj chodzi? Warto sobie zwrócić uwagę, jak te sole potencjalnie hydrolizują. Kation baru pochodzi od mocnej zasady, więc jego hydrolizy nie będziemy sobie rozpatrywać, ale już wiemy, że S dwa minus pochodzi od słabego kwasu. Co to spowoduje? Ano spowoduje to, że będziemy mieli tutaj S, a dokładnie H S minus plus O H minus. No to jest potencjał, żeby ta fenoloftaleina zabarwiła się na malinowo, zwłaszcza jak spojrzymy na stronę dziewiątą kart wzorów i zobaczymy, jak drastycznie niską wartością jest stała drugiego etapu dysocjacji dla H S minus anionu dokładnie to będzie, czyli drugi etap dysocjacji kwasu H dwa S i to oznacza, jak drastycznie wysoka będzie ta wartość tego anionu S dwa minus i jego hydrolizy. Więc tutaj myślę, że fenoloftaleina śmiało się zabarwi na, na malinowo. Natomiast jeżeli chodzi o anion S O trzy dwa minus, no to on również hydrolizuje i pod wpływem tej hydrolizy również możemy spodziewać się, że powstanie nam H S O trzy minus i O H minus, czyli również mamy potencjał na to malinowe zabarwienie. Ale B A S O cztery jest solą, która nie będzie ulegać hydrolizie, będzie dawać po prostu odczyn równy siedem tego roztworu, to co tam się będzie w stanie rozpuścić, ta minimalna ilość, bo dysocjuje wtedy w stu procentach. I to dla nas oznacza, że roztwór fenoloftaleiny pozostanie bezbarwny dla pH równego siedem. Jeżeli była wątpliwość co do zakresu zmiany barwy, zakresu pH zmiany barwy dla fenoloftaleiny, ona jest zawarta również w kartach wzorów, strona jedenasta. I to oznacza, że tutaj będziemy mieli właśnie do wpisania B A S O cztery w tej odpowiedzi, ze względu na tą najniższą wartość pH. Podpowiedzią też było to, że tylko jeden roztwór, a nie o kilka tutaj się rozchodzi ta sprawa z tą fenoloftaleiną. W drugim podpunkcie trzeba skorzystać z drugiego akapitu. Siarczek baru nie należy do siarczków trudno rozpuszczalnych, to prawda, i to jest też dodatkowa podpowiedź, która mogła posłużyć do tego, żeby poprzedni podpunkt sobie rozwiązać. Jego trwałość w wysokiej temperaturze nie jest wysoka. W wyniku ogrzewania stałej próbki tej substancji powstają dwa tlenki o różnych charakterach chemicznych w stosunku równomolowym. No dobra, i to nie jest takie zwykłe zapisanie równania reakcji tego siarczku baru i mają powstawać tlenki. No pewnie możemy być, jak to ma być tlenek, że tlenek baru jest tylko jeden, bo tu nie chodzi o nadtlenek czy jakieś inne tego typu cuda, tylko po prostu tlenek, no to tlenek baru. Natomiast co powstanie z siarką, jaki tlenek? No też tutaj jest zasadowy, tu będzie kwasowy, w porządku. Natomiast tutaj byśmy dali, że to może być S O, no i teraz nie wiemy, czy to dwa, czy trzy, jak to sobie zapisać. W poleceniu mamy zapisać w formie cząsteczkowej to równanie reakcji rozkładu, ocenić, czy możliwe jest jednoznaczne ustalenie produktów reakcji. Aha, jeśli tak, mamy zapisać równanie bez zbędnych utrudnień, jeśli nie, to zapisać równanie ogólne, w którym e, niejednoznaczny indeks stechiometryczny oznaczysz jako x i dostosujesz do tego wszystkie pozostałe współczynniki w równaniu. No widać, że teraz na to równanie, jak sobie jeszcze spojrzymy, to że brakuje nam tlenu w tym momencie, bo po lewej stronie go nie ma, więc możemy sobie dopisać, jak to jest spalanie, że potencjalnie ten tlen nam się przyda, tym bardziej jak powstają tlenki. Do tego też zwróćmy uwagę na to, co jest tutaj kluczowe.
Jak mamy B A S, to stosunek baru do siarki w tej reakcji musi być jeden do jednego molowy, no bo po prostu inaczej nie będzie nam się zgadzał ten związek, a nie mamy innego źródła atomów baru czy atomów siarki po tej stronie równania reakcji. Zatem tutaj również musi być stosunek równomolowy, jeden do jednego. Czyli to, ile tutaj by ten współczynnik wynosił, zależałoby od ilości tlenu, a jak się nawet wczytamy w ten drugi akapit, to nic nie mówi nam o tym, ile tego tlenu rzeczywiście zużyto. Gdyby to było możliwe do ustalenia, no to wtedy byśmy wiedzieli, ile tego tlenu jest i na tej podstawie moglibyśmy ustalić, czy powstaje S O dwa i S O trzy, a tak no to nie wiemy. I to jest niemożliwe. I w takiej sytuacji musimy skorzystać z jakiegoś tajemniczego współczynnika. Ja mogę sobie tutaj wrzucić przykładowo, że to będzie x, nie wiemy ile. No i teraz musimy policzyć pozostałe współczynniki. Na szczęście dla trzech substancji z czterech reagentów wszystko nam się zgadza, nie zgadza się tylko dla tlenu. Ale jak to teraz policzyć dla tego tlenu? No trzeba sobie policzyć, ile mamy tutaj atomów tlenu po lewej stronie. Jeżeli byśmy wrzucili sobie, że nasz współczynnik dla tlenu to powiedzmy, że T jak tlen, no to to T jak tlen razy dwa to jest liczba atomów tlenu, które mamy po lewej stronie, a po prawej mamy ich tyle, ile jest w B A O, czyli jeden, i tyle, ile mamy w S O X, czyli X. Zatem jak chcemy sobie ustalić, jaką wartość ma współczynnik T, no to dzielimy przez T i wychodzi, że nasze T musi być równe jeden plus x przez dwa. I tym sposobem wiemy już od razu za pomocą takiego kruczka, jak tutaj to zadanie rozdziobać na atomy. I jeden plus x przez dwa wrzucamy w to miejsce w tego typu równaniu. No i nie zapomnij, żeby plus był widoczny oczywiście. Lecimy do zadania ósmego. Tutaj chodziło o bary i bar i jego różne osady. No i tam było nawiązanie w wierszu w sumie. Fajnie. Fajnie, fajnie, że to zadanie weszło finalnie tutaj do arkusza.